Był pan kurier i przyniósł paczkę. 10 kilo. Także ja wiem, co to jest, ale nie powiem. I zrobimy unboxing. Nie sądziłem, że to będzie pierwszy filmik na moim kanale o druku 3D, w którym będę robił unboxing. No ale cóż, wiadomo, jak unboxing trzeba mieć odpowiednie narzędzie i postaram się nie zniszczyć zawartości tego opakowania. O, już od razu widać, co to jest. Filament. Skąd? Z f3dfilament.com. Rozmawiałem z panem Łukaszem. Wysłał, powiedział, że wyśle mi próbki do przetestowania. No i <clears throat> może pokażę. Łączna waga 10,5 kg. Także to jest <laughs> zapas filamentu chyba do końca życia. Zaraz zobaczymy, co tutaj mamy, bo w ofercie mają dużo różnych egzotycznych filamentów. Może nie tyle egzotycznych, co bardzo ciekawych. I z tego, co się orientuję, też kilka autorskich. Ja nie jestem teraz przygotowany, bo nie sądziłem, że ta paczka aż tak szybko się u mnie pojawi. Także sam będę, to jest pierwsze wrażenie, bo nie sądziłem, że aż tyle tego będzie, szczerze mówiąc. Spodziewałem się jakichś próbek, jak to się mówi. Także, o proszę bardzo. Cała. Tutaj co mamy? Jest może opisane. Dobra, to zaraz się zobaczy. Także mamy tak. ABSX. Z tego, co się orientuję, to jest jakiś mocniejszy ABS. Zobaczymy, jaki kolor. Kolor żółty, kolor lemon. ABS, dobra sprawa. Wytrzymały, jak ktoś wie, co to za plastik, to no zresztą on się wszędzie znajduje dookoła. Chociażby, o, tutaj. Podstawka do golarki Philips. Ona też jest prawdopodobnie z ABS-u. Nie jest opisana. Europejskie standardy. Brązowy filament PLA standardowy 1,75, kolor brązowy.
Ładny kolor, nie mówię, że nie. I patrzymy dalej. TPU. To jest filament elastyczny. Zielony. Widzę, że jest ładnie tutaj zawinięty. Będziemy patrzeć, testować, patrzeć. Zaraz zobaczymy następny. Może zobaczymy ten nieopisany. To jest filament 3D Cleaning Filament, czyli to jest filament, który można sobie wyczyścić dyszę. Tego jest niewiele, dlatego że z tego co się orientuję, niewiele trzeba go ekstrudować, żeby wyczyścić dyszę. Bubble Glass. Szczerze mówiąc, nie zeksplorowałem jeszcze, co to może być. PMMA. PMMA może ktoś kojarzy, to jest Plexiglas. Też bardzo ciekawy materiał. Nylon 12. Bardzo wytrzymały i nie wiem, jak się będzie drukował, ale po tym jak widziałem, jak się drukuje PETG z F3D Filament, to jestem pozytywnie nastawiony, że to będzie dobrze się drukowało. Tutaj mamy PMMA-E. To podejrzewam, że plexiglas z jakimś modyfikatorem. Tam pan Łukasz wspominał, że jest to, że dodają właśnie własne jakieś modyfikatory, które powodują, że te plastiki się mają lepiej drukować. Bioflex. Bioflex czarny to jest filament podobny do PLA, z tego co się orientuję, i jest troszkę bardziej elastyczny, nawet o wiele bardziej, jest taki bardziej miękki. PETG. PETG już widzieliście może na stronie u mnie, na Facebooku, jeśli nie, no to zapraszam. Czerwony w tym wypadku. Bardzo fajny filament. To jest PET, to jest ten plastik, który mamy z niego butelki, a G to jest gliceryna czy glikol. Nie pamiętam i podobno to, znaczy nie podobno, to jest dodatek, który ma poprawić jego właściwości. No, przy wtryskiwaniu, z tego co się orientuję, tak czytałem. HIPS, High Impact Polystyrene.
Wysokoudarnościowy polistyren. Też bardzo ciekawa rzecz. I rozpuszcza się w czymś się rozpuszcza, w jakimś estrze, jeśli się nie mylę. ABS AX. Kolejny ABS. Jest tego <laughs> więcej, niż się spodziewałem, szczerze mówiąc. Kolejny ABS, tym razem w takim kolorze. AX. Będę musiał zeksplorować i opisać, <laughs> co to za... Czym się charakteryzują te kolejne tutaj wymieniane przeze mnie w tej chwili filamenty. I zaraz zobaczymy. Zresztą dobra, zamknę to później. HIPS. Znowu High Impact Polystyrene. Jeszcze więcej. Także będziemy testować. Jest tego bardzo dużo. Także coś ciekawego na pewno wydrukuję z tego. ABS FX. Kolejna odmiana ABS-u. Też biały. Bardzo fajna rzecz, że to jest biały kolor, bo można sobie kombinować. Później to jest łatwe do pomalowania, czy jakąś farbą, czy coś. Nie trzeba, nie będzie to przebijać. Co my tu dalej mamy? Polycarbonate, poliwęglan, skrócik taki. Też taki przezroczysty filament. Przezroczystymi filamentami, szczerze mówiąc, nie drukowałem oprócz tym PETG. Także to będzie ciekawe doświadczenie, bo będzie można sobie tych filamentów tutaj dostałem przezroczystych całkiem sporo. I ostatnie tutaj już mi się cała kupka tego zbiera, zaraz mi się to wywróci. Także to sobie też wyjmę. I ostatnia próbka ASA. Nic mi to nie mówi, szczerze mówiąc. Tu jest cała rozpiska tego, co się znajduje w ofercie. Czyli PLA, PLA+, ABSX, ABSFX, ABS Premium, ASA. Tutaj temperatura, no tutaj widzę szerokie dość zakresy. Bioflex, PETG, PMMA, HIPS, PVA, Bubble Glass, PA12 to jest ten chyba nylon, poliamid, tak zgaduję, że to od tego skrót. Tu jest poliamid, jakiś inny kopolimer, z tego co się, tak mi się wydaje. Polycarbonate, poliwęglan i ABS, PA. Pewnie jest jakimś modyfikatorem, będę musiał poczytać wszystko <laughs> jak w miarę jak będę drukował, także tym to postaram się opisywać właściwości tych plastików i No i zobaczymy, jak się tym drukuje. Jaki to jest kolor? Wygląda na czarny. Asa. Dobrze, bardzo, bardzo, <laughs> bardzo się cieszę, jestem bardzo zaskoczony. Dziękuję panu Łukaszowi z F3D Filament. Filamenty, filament, filament. Bardzo fajnie, że każdy jest w pudełku. Będę musiał sobie wygospodarować jakieś miejsce w pokoju tutaj. No bo w ogóle przeniosę się na strych. Zobaczymy, co tam będzie. I może przy okazji jeszcze jedno pudełko było wczoraj. To jest pudełko od firmy Igus. Przyszły części do tej drukarki, którą będę budował. Także jeśli jesteście zainteresowani, jesteś zainteresowany, zainteresowana budową drukarki, to zapraszam, subskrypcja gdzieś tam na dole. Tutaj przyszły pręty chromowane, utwardzone i na razie 7 łożysk jest do drukarki, którą mam obecnie, tak żeby to się wszystko sprawnie, sprawnie działo, jak będę drukował części do drukarki, którą będę budował. I jeszcze przyjdą łożyska polimerowe iDrylin, dobrze mówię, Drylin. W każdym razie przyjdą łożyska Drylin, też 8 mm, troszkę większe, do drukarki, którą będę budował tutaj na kanale, także minęło już 10 minut i nie wiem. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, nie wiem, co wam chcecie. Jak się podoba, łapka w górę, jak się nie podoba, łapka w dół. Do zobaczenia.